Witam. Dziś pokażę Wam, jak zrobić prosty trik w Paincie. Oczywiście jakość obrazu, jaką widzicie prawdopodobnie teraz na filmiku, nie jest jakoś najlepsza, ale myślę, że będzie to odczytywalne. Tapeta, jaką widzicie, jest właśnie jeden z wyników takich kombinacji w Paincie. Wygląda ona bardzo gładziutko, nie tak jak na filmiku, nie ma takich falowanych tutaj kresek. No ale to sami ocenicie, jak sami spróbujecie. Tak więc wchodzimy do programu Paint. Tutaj mamy ten pierdolnik do rysowania cały. Celowo go powiększyłem, bo był on standardowo ustawiony na dwa na dwa piksele. Aby właśnie ustawić dwa na dwa piksele, wchodzimy do zakładki Obraz i Atrybuty. Naszymi jednostkami będą piksele. Szerokość dwa i wysokość również dwa. Kolory, kolory. Ok. Gdy już mamy to zrobione, klikamy oczywiście ołówek. Yy, przepraszam. Klikamy najpierw w lupę i powiększamy na przykład do hmm, ośmiu razy, dajmy na to. Klikamy ołówek, nic innego, tylko ołówek i wybieramy cztery kolory, jakimi chcemy pomalować nasz kwadracik. Dajmy na to czerwony, niebieski, różowy i... Hmm. A niech będzie zielony. Plik zapisujemy w formacie J P E G. Gdziekolwiek, może być na pulpicie, w moje dokumenty, to nie ma najmniejszego znaczenia w tym momencie. Wchodzimy do owego pliku, który przed chwilą zapisaliśmy i mamy taką kropeczkę. Tylko nie pomylcie ją ze swoimi kropeczkami brudu na swoim monitorze, bo jest ona bardzo mała i można faktycznie ją pomylić. Nie wiem, czy ją tutaj widzicie, tutaj na końcu kreski wskaźnika jest ona widoczna. Klikamy prawym przyciskiem i ustaw jako tło pulpitu. Na początku mamy coś takiego, taka kratkowana tapeta, ale to nie koniec naszej zabawy. Wiemy już, że kolor będzie taki fioletowawy, jakiś taki wyjdzie. Klikamy prawym właściwości pulpitu, oczywiście. Eee, przechodzimy do zakładki pulpit.
I położenie dajemy na rozciągnięcie. Klikamy OK. Wyszło nam coś takiego. Z jednej strony ciemniejszy, z drugiej strony białawy. Oczywiście z kolorami można w dowolny sposób kombinować. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Aczkolwiek... Hmm. Zobaczymy, co się stanie, gdy damy wysokość trzy na trzy. Albo nie. pięć na pięć. Czy będzie jakakolwiek zmiana po, po takich zmienionych ustawieniach? No i dajmy na to z jednej strony zielony. Oj nie. To nie wyjdzie, ale możemy spróbować. Nic nie szkodzi. Pomalujemy, zobaczymy, ale wątpię, żeby coś, cokolwiek z tego wyszło. Najprawdopodobniej trik ten działa w ustawieniach takich standardowych, jakie podałem na początku. Ale aby się o tym przekonać, sprawdzimy to. Ustaw jako tło pulpitu. O, mamy coś takiego. No w sumie zobaczymy, co z tego wyjdzie za chwilkę. Trochę wolno reaguje komputer na moje komendy, aczkolwiek no... Nie wiem, czym jest to spowodowane. Chyba za słaby jest. Dobra, położenie oczywiście rozciągająco. Rozciągnięcie, przepraszam.
Przed nami kolejna porcja niesamowitej muzy.
I dajemy OK.
Adrian Harasim, witajcie, to jest S K sto cztery i dziewięć F M, hity na czasie numer jeden we Wrocławiu.
No i co? I mamy coś takiego. Wcale nie brzydkie. Jak pokombinuje się z kolorami, myślę, że może wyjść coś fajnego z tego. Także życzę miłej zabawy. Był to pora- drugi poradnik na moim kanale Krzysiek trzydzieści jeden. Pozdrawiam, do zobaczenia i do usłyszenia w następnych vlogach, czy również filmikach. Do zobaczenia.